Od rana mamy problem, bo wczoraj Aleksander trochę źle się czuł, ale nie wiedzieliśmy do końca, co jest. Potem wieczorem miał takie małe bąbelki, a że pracowali z różnymi roślinami, przygotowując lampiony na święto światła wody, no więc myśleliśmy, że może dostał uczulenia i dostał takie właśnie wysypkę na szyi. No dzisiaj rano obudził się wymiotując z temperaturą, no i wysypka jest wszędzie, więc mamy ospę wietrzną. Aleksander jako jedyny z tych starszych dzieci nie miał ospy wietrznej, ponieważ kiedy się urodził, dwulatki w domu przyniosły tą ospę wietrzną, ale on był 5 tygodni w szpitalu jako wcześniak. Charlotte, jak przyszła do domu ze szpitala, od razu miała właśnie ospę wietrzną, a on pomimo tego, że chodziłam do niego codziennie, tej ospy nie przechodził, więc dzisiaj mamy ospę wietrzną. Mało tego, u Eli też zaczynam jeść te chrostki, więc podejrzewam, że wszyscy, Alex, Ella, Ivy, Ariana, Czaruś i Gracie będą mieli tak zwane chickenpox party, czyli ospa wietrzna. No i właśnie ja teraz udaję się do apteki i zobaczymy, czy tutaj coś można dostać na właśnie ospę wietrzną. W Polsce wiem, że kiedyś takie fioletowe się smarowało, albo potem już takie białe, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. I zapytam pana, nie pamiętam też, chyba tylko paracetamol można podawać. Zresztą udam się do tutaj na konsultację i zapytam, jak im pomóc, bo się drapią, swędzi i w ogóle wiecie jak jest z ospą, a razy 6 uff, to będzie wyzwanie. Apteka na wyspie, jak widać, już czynna, jest 9 rano, niedziela. Na szczęście działa ona w każdy dzień tygodnia od godziny 9 rano do godziny 10 wieczorem, więc zawsze jest możliwość pójścia, skonsultowania się z lekarzem lub farmaceutą. Szukamy czegoś na ospę. Na razie jest kolejka, więc muszę poczekać chwilę. Ale jak widzicie, duża jest to apteka. Podobno bardzo jak w Polsce, właściwie niczym się nie różni. Więc już jestem po konsultacji. Mam dwie siatki leków. Mam calamine lotion, czyli taki pudrowy roztwór na to, żeby nie swędziało. Mam paracetamol w płynie w czopkach. Coś przeciw wymiotom. Mam, co tu jeszcze? Przeciwwirusowy środek i antyhistamina chyba w płynie przeciwalergiczne czy przeciw swędzeniu, nie wiem. Będę patrzeć w domu. 98 zł, nie, przepraszam, 90 zł za wszystko.